Dzień dobry, nazywam się Leszek Herman Oświęcimski i jestem z teorii, z doświadczenia, a na pewno z przekonania papieżem. Papieżem nieudacznictwa. Tak, dobrze słyszycie. To ja jeszcze z kilkoma osobami założyłem dwadzieścia cztery lata temu w Berlinie Klub Polskich Nieudaczników. Miejsce, które o dziwo działa do dzisiaj. A tutaj, w tym cyklu, opowiadam wam historię moich życiowych planów, a przede wszystkim spektakularnych porażek. Zaczynając od przyjazdu jako studenta polonistyki do Berlina Zachodniego jeszcze, poprzez plany zostania słynnym amerykańskim pisarzem na Florydzie, aż po tę desperacką próbę powrotu z emigracji do ojczyzny. To było chyba najtrudniejsze. A kiedyś to było miasto takie bardziej opiekuńcze i w ogóle chyba bardziej przyjazne. Nie mówię tu o socjalu, który dzisiaj ludziom na mózgu siadł i wszystko nim tłumaczą. Mówię o takiej prostej, ludzkiej świadomości, że życie w swojej naturze jest ciężkie i trzeba je sobie, jak tylko się da, ułatwiać. Urzędy ludziom i ludzie ludziom. Tak to było i to się czuło w powietrzu. Dziś natomiast mam wrażenie, że duch czasu jest nieco inny. Bo ktoś stwierdził niedawno, nieroztropnie, i to zadziałało jak zaklęcie, że ludzi na świecie jest za dużo. No i przez tę klątwę wartość życia człowieka drastycznie spadła. A ja mianowałem się samozwańczo tym papieżem nieudacznictwa, a moim mistrzem jest pisarz Emil Cioran, filozof, który opisał świat bez złudzeń. No i ja tutaj też staram się to robić. No tak, ale przede wszystkim jestem typem człowieka, który nie wstaje rano z łóżka, jeśli nie ma planu na przyszłość. Taka przywara. Niewygodna.
Ale najbardziej, paradoksalnie, ten najbardziej spontaniczny etap mojego życia, czyli założenie rodziny, wychowanie dzieci, tutaj na obcej ziemi, był chyba najbardziej udany, najbardziej sensowny. Ale potem zaczęły się plany chore, utopijne i desperackie. No po tej porażce jednak, jako licencjonowany nieudacznik, zrzeszony w klubie polskich nieudaczników w Berlinie, legalnej instytucji zatwierdzonej przez urzędy, co opisałem w części trzeciej tego cyklu, wymyśliłem sobie, że teraz zostanę słynnym amerykańskim pisarzem. Serio. I zacząłem od zera, uczyć się angielskiego najpierw i dobiłem w tym do poziomu gdzieś tak B dwa. Potem zrobiłem kurs opiekuna osób starszych, żeby mieć z czego żyć na tej Florydzie, w tych Stanach, zanim moje książki staną się bestsellerami. No ale najpierw poleciałem tak na próbę do Nowego Jorku i spodobało mi się. I nawet spontanicznie chciałem zostać od razu. Ale nie miałem szczęścia w tym zamiarze. Nie znalazłem żadnego zaczepienia. Musiałbym startować z ulicy. Więc wróciłem do Berlina. No i tu pozbierałem się. No i za jakiś czas postanowiłem pojechać najpierw do Wielkiej Brytanii, podszlifować język, który znałem teoretycznie tylko. No i zarobić kasę na, na podbój tej Ameryki. O tym już opowiadałem i jak byłem w Anglii, jak musiałem stamtąd spierdzielać. To było w poprzednim odcinku. Zapraszam do oglądania. Tak więc z tej Anglii po półtora roku wróciłem do Berlina i od razu prawie wylądowałem w szpitalu. Interwencyjnie. No i po serii badań w tym szpitalu diagnoza okazała się poważna, że to była jakaś choroba metaboliczna związana z układem pokarmowym. I lekarze stwierdzili, że konieczna jest operacja. I nawet nie taka operacja wyleczająca, ale tylko taka hamująca chorobę, ratująca życie. Ale jakoś nie byłem tego przekonany. Wątpiłem, więc skierowano mnie na rozmowę z panią ordynator. Ale i ona nie przekonała mnie do operacji, bo trzeba mu powiedzieć, że robiła to w sposób w takim stylu, jakby nie chodziło o moje zdrowie i życie, tylko jakby chciała mi sprzedać jakiś tandetny odkurzacz.
Więc moja intuicja nadal była na nie. Odmówiłem, ale nie negowałem diagnozy, jedynie postanowiłem utrzymać się przy życiu na własną rękę. No intuicja w sprawach zdrowia jest ważna, może nawet najważniejsza, ale konkretna wiedza jest również bardzo, bardzo potrzebna. Więc zacząłem ją intensywnie gromadzić, zgłębiać, zarówno medycynę szkolną, jak i tę taką alternatywną, czyli taką dietetykę i ziołolecznictwo, czyli fitoterapię. I po jakimś czasie postanowiłem postawić na radykalną zmianę stylu życia. No do tego intensywny ruch, żeby pobudzić ten układ limfatyczny. No i dieta, przede wszystkim dieta miała stać się moim lekarstwem. No, po jakimś czasie nauki opracowałem własny system żywienia, który miał tylko, nie tylko mnie utrzymać przy życiu, ale także wzmocnić odporność organizmu, ten system immunologiczny, żeby organizm sam się bronił. No i wiecie co? To się nawet udało. Zadziałało. Przynajmniej w moim przypadku. Ale nie będę teraz wchodził w szczegóły, ale jeśli ten temat mojej terapii kogoś interesuje, dajcie znać w komentarzach, a może nagram o tym osobny odcinek. No tak, ale szybko okazało się, że żywność, której potrzebuję, jest albo niedostępna, albo absurdalnie droga. I tak narodził się mój kolejny wielki plan. Postanowiłem sam produkować i sprzedawać taką żywność. No dla siebie i dzielić się też z innymi. A firmę, która miała to produkować i sprzedawać, chciałem, postanowiłem założyć w Polsce i przy okazji po raz kolejny spróbować wrócić do kraju, z czym się nosiłem już bardzo, od bardzo dawna. No i tak zrobiłem. Za resztki oszczędności z Anglii wynająłem lokal na północy Polski. Poza tym kupiłem używanego, uszkodzonego dostawczaka. No i z zapałem amerykańskiego pucybuta, który ma zostać milionerem, ruszyłem na ten lokalny taki rynek, bazar, z tymi własnymi pierwszymi własnymi produktami, które moim zdaniem miały dużą wartość terapeutyczną. A jak to się skończyło? Otóż po roku sytuacja wyglądała tak. Dostawczak, w którego naprawę włożyłem trzykrotną, trzykrotność, trzy razy tyle, ile wynosiła jego wartość, za ile go kupiłem, psuł się co chwilę. Miałem wrażenie, że z warsztatu wyjeżdżał bardziej zepsuty niż przyjeżdżał.
Z tego rynku, bazaru przegoniły mnie panie z sanepidu. A w miejscowości, gdzie mieszkałem, okazałem się być obcy. Tak byłem traktowany. Jak na przykład wyłączyli prąd, to sąsiedzi od razu biegli do mnie. Czy czegoś nie zepsułem? Krowy mleka nie dawały? To pewnie też była moja wina. Nawet rodzina nie doceniała tej mojej walki o zdrowie. Ciotka rzuciła mi kiedyś, ja tu ciężko pracuję, a ty się bawisz, ty się tylko bawisz. Choć, choć tyrałem prawie na okrągło. Jakoś nie widzieli w tym mojej walki o życie. Może nie chcieli widzieć. Można to też zrozumieć, wypierali, co mieli zrobić. Bezsilność. Ciotka chciała leczyć mnie szczypiorkiem, o którym słyszała. Słyszała gdzieś w telewizji. A wujek też mówił, że on by zmuszał wszystkich do jedzenia szczypiorku, który leczy z wszystkich chorób. No i tak z niczym, na tarczy, wróciłem znowu do Berlina. Miasta, które ma serce i dla takich nieszczęśników, nieudaczników. No tak, to tylko fragment mojej historii, która pokazuje poniekąd, że czasem największy sens można znaleźć właśnie nie w sukcesie, ale właśnie w porażce, w upadku i podniesieniu się z niego, a potem opowiedzeniu o tym. No a jeżeli ta opowieść w jakiś sposób z wami rezonuje, jeśli macie podobne uczucia lub doświadczenia, proszę zostawcie komentarz poniżej. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii z życia papieża nieudacznictwa. Dziękuję bardzo, że wysłuchaliście. Do zobaczenia.